Dobrze, krótkie podsumowanie dnia. Opona założona. Taka dość konkretna. Stara już ciemno jest. Kierunkowskazy założone. Świeca założ wymieniona, przewody wymienione. Akumulator założony. Zobaczymy, jak świecą. Nowe kierunkowskazy. Myślę, że nieźle. Stop działa, działa. Także pomału do, do przodu. Do początku ja. Z zębatką, z łańcuchem jeszcze problemy, kurna. No brakuje czasu. Rozebrać było kij. Trudniej poskładać. Ale jesteśmy dobrej myśli. Z handbarami będzie problem. Całą kierę trzeba rozebrać. Wiem, że światło jest nie najlepsze, no ale takie mam. Opona ułożona. Taka mała kosteczka. Łożyska są i to będziemy robić dalej resztę. Rozebrać było nic, ale złożyć jest dużo gorzej. Także w pudełku części już było. Z handbarami będzie problem, jak widzę. Zwłaszcza z tym. Bo mam klamkę cholera za długą. O proszę. Gdzie to jest za bestia, to wygnę, ale bo cofnę klamkę. No, ale chodzi o to, że podobają mi się te handbary. Dobra. Jutro też jest dzień. Dzisiaj się narobiłem. W sumie nie widać roboty, ale wierzcie mi, roboty jest we świat. Do następnego. Update. Co zrobiliśmy? Złamaliśmy rękę. Proszę bardzo. No ale poszła opona tylnia. Nowa. Poszła zębatka. Kierunkowskazy. Hamulce, klocki, pieprzony czujnik, który mi dał tak po dupie odpowietrzania. Teraz filtry, wszystko to już składanie, kurwa, handbary, bo jest tragedia, kurna, zwłaszcza jak się ma łapę w takim stanie. Ciężko się to robić. No kurna, kupiłem, tu miało być sto dziesięć sto dwadzieścia, no kupiłem oponę kurna cztery coś cala, ale chuj wąska. No ale zobaczymy, dobra. Kręcimy dalej, kurna, kręcimy, kręcimy, na ile ręce pozwolą. Dobra, moto skończone. Już mówię, co zrobiłem. Tylna zębatka, łańcuch, przednia zębatka. Opona. Kierunkowskazy. Tylne klocki.
Czujnik od stopu. Moja złamana łapa. Proszę, jak mi wyżarł lakier. Płyn hamulcowy. Świece, moduł, przewody, kable od wysokiego napięcia, instalacji, czyszczony gaźnik. Przód, klocki wymienione. Handbary. Tylko te zostały. Handbary. Kurwa, tysiąc złotych wpierdoliłem, a nie widać gdzie. A, akumulator jest nowy. Wszystkie blokady zdjęte. Idzie jak zły teraz. Tu mój kotek. Także jest dobrze. No idzie jak zły. Miał trzy i pół konia, teraz ma osiem i pół, dziewięć koni. Oczywiście odblokowany. Zobaczymy, jak to będzie w sezonie. Zajęło mi to tydzień, ale tylko dlatego, dwa tygodnie w sumie, że łapę złamałem. Także no ja jestem zadowolony. Także wszystkim polecam Derbi Dendę. Derbi Senda. A, płyn hamulcowy jeszcze zmieniłem, tam świece, olej, wiadomo, filtr powietrza, uff, inne pierdoły, ale to już tysiąc złotych pieprzone, a poza oponą i handbarami to nie widać tego tysiąca. Ale tam mnie tak coś żera. Także ja jestem zadowolony. Łapkujcie, mówcie. Jeszcze co mnie wkurza strasznie, ten amortyzator twardy jak cholera. Ale na razie idzie jak szatan, kurna. A jak widać, mieszkam w takim terenie, że nie ma lekko. Dobra, dzięki za oglądanie. Do następnego update'u.